Dzień dobry. Jak pewnie Państwo już zauważyli, wreszcie udało nam się przygotować kolejny materiał historyczny po bardzo długiej przerwie. Wreszcie udało mi się zrealizować dawno temu już obiecywany spacer ulicą Zdunowską. Skończyliśmy nasz projekt, zakończył się sukcesem. Bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym, a Państwa dziś zapraszam na pierwszą część spaceru po Zdunowskiej, ponieważ ulica jest długa i sporo przy niej ciekawych obiektów, dlatego też postanowiłem podzielić ten spacer na dwie części. Dziś część Zdunowskiej od rynku do skrzyżowania ulic Zdunowskiej, Kołłątaja i Łąkowej. Serdecznie zapraszam.
Spacer ulicą Zdunowską, podobnie jak wiele innych naszych wędrówek ulicami dawnego Krotoszyna, chciałem ponownie rozpocząć od znanego już Państwa planu naszego miasta na początku wieku XV, czyli tuż po jego lokacji miejskiej. I a propos tejże lokacji warto w tym miejscu przypomnieć, że gdy Wierzbięta z Krotoszyna po raz drugi próbował założyć miasto, tym razem skutecznie w 1415 roku, za miejsce jego utworzenia wybrał widoczny tutaj na planie półwysep. Zrobił to dlatego, że przez tenże właśnie półwysep przechodził dość istotny szlak handlowy wiodący z północy na południe, z Torunia, z Poznania przez Koźmin na Śląsk, do Wrocławia, przechodząc następnie przez Zduny, przez Milicz, Trzebnicę. W każdym razie taki szlak handlowy, przejeżdżający nim kupcy, stanowili potencjalne źródło dochodu mieszkańców nowolokowanego miasteczka. Tworząc miasto na półwyspie, Wierzbięta też zmuszony był odebrać okolicznym wioskom grunty, żeby włączyć je do organizmu miejskiego. Część gruntów odebrał wsi Bonów, czy Banów, o której wspominałem już w spacerze po ulicy Kaliskiej, po Alejach Powstańców. Natomiast część gruntów na południe od rynku należała wcześniej do wsi Oraczewice, która nas dziś bardziej interesuje, ponieważ była to największa z wsi leżących w okolicy lokowanego Krotoszyna. No i ona zawierała się między innymi w części ulicy Zdunowskiej, którą dzisiaj będę omawiał właśnie w tej pierwszej części, czyli do skrzyżowania mniej więcej z ulicą Kołłątaja. W obszarze tejże wsi znajdował się także dwór pański na wyspie otoczonej stawiskiem, czyli tereny dzisiejszego parku i pałacu. Warto też tutaj zaznaczyć, że dość szybko Oraczewice też zostały włączone w skład organizmu miejskiego, ponieważ jednak to była główna arteria wiodąca z północy na południe, dlatego zabudowa tejże ulicy zaczęła się dość szybko. Pierwotnie w granicach miasta znalazły się tereny do skrzyżowania z ulicą Piastowską. Tam właśnie na skrzyżowaniu Piastowskiej i Zdunowskiej znajdowała się brama południowa, nazywana czasami też w źródłach bramą wrocławską, ale z czasem, szczególnie Pod koniec XVI wieku, kiedy właścicielem miasta został Jan Rozdrażewski, kiedy miasto zaczęło się szybko, dynamicznie rozwijać, ta brama południowa bardzo szybko się zaczęła przesuwać też na południe. To miasto się nam rozrastało kosztem właśnie wsi Oraczewice. Nasze spacery jednak dotyczą przede wszystkim okresu przełomu wieku XIX i XX, aczkolwiek jeszcze z kronikarskiego obowiązku dodam, że na terenie właśnie ulicy Zdunowskiej w XVIII wieku, w roku 1768 doszło do potyczki dosyć sporej, gdzie konfederaci barscy pod komendą regimentarza Wojciecha Rydzyńskiego starli się z wojskami rosyjskimi podpułkownika Konstantynowa i majora Drewicza. Polacy ponieśli wówczas klęskę, wojska rosyjskie ścigały ich aż do Zdun, no ale to wydarzenie miało miejsce właśnie na terenie ulicy Zdunowskiej. Ja o bitwie pod Krotoszynem z czasów Konfederacji Barskiej jeszcze materiał przygotuję w ramach tego cyklu materiałów o potyczkach pod Krotoszynem, natomiast tutaj tylko sygnalizuję, że takie wydarzenie właśnie na tym terenie też miało miejsce. No przystąpmy jednak do zwiedzania naszej ulicy, tym razem tej pierwszej części ulicy Zdunowskiej. Więc tutaj mamy pierwszy widok Krotoszyna, widok ulicy Zdunowskiej z krotoszyńskiego rynku, pocztówka z początku wieku XX, oczywiście koloryzowana. Ta cała zabudowa tutaj po obu stronach ulicy to przede wszystkim budynki z drugiej połowy XIX, z początku XX wieku, gdzieniegdzie znajdzie się tam jakiś rodzynek z pierwszej połowy wieku XIX. Zabudowa murowana ze względu na to, że po pożarach w pierwszej połowie XIX wieku władze miasta zakazały budowania w granicach Krotoszyna budynków już drewnianych, więc tak to tutaj się prezentowało. Jeśli chodzi o szczegóły, jak zwykle zwracam uwagę na szyldy, można się tutaj wiele dowiedzieć. Tutaj na przykład mamy też czarno-białą pocztówkę z roku 1915 roku, na której ukazano księgarnię Friede Grüne. Ważna księgarnia ze względu na to, że zajmowała się ona też działalnością wydawniczą i wiele pocztówek, które oglądamy w tych naszych spacerach, zostało wydanych właśnie przez tą księgarnię, więc to jest dosyć ważna kamienica, ważne miejsce. Od razu po lewej stronie tejże księgarni jest tutaj tylko zarys kamienicy, natomiast od 1919 roku, może troszkę później, znajdowała się tam tak zwana zielona drogeria, która była w tym miejscu zlokalizowana aż do czasów powojennych. Tutaj na tym planie jest to widoczne bardziej. W 1919 roku przybył do Krotoszyna Kazimierz Bayerlein i zakupił niemiecką drogerię, która się nazywała Hohenzollern Drogerie. Ona była usytuowana w budynku, gdzie dzisiaj jest sklep spożywczy na rogu ulicy Piastowskiej i Zdunowskiej. Tutaj patrząc na tą pocztówkę, to jest trzecia kamienica po lewej od tej księgarni przed chwilą przeze mnie omawianej. Jednak dość szybko Kazimierz Bayerlein przeniósł się właśnie w sąsiedztwo tejże księgarni i tam Starsi mieszkańcy miasta pewnie kojarzą tą zieloną drogerię. Kazimierz Bayerlein, zasłużony drogista krotoszyński. Po drugiej stronie ulicy mieliśmy zakład żegarmistrzowski Wacława Kaucha, tutaj akurat na pocztówce z lat 30. XX wieku. No i tutaj też mamy panoramę Krotoszyna, już po raz kolejny też prezentowaną przeze mnie. O co tutaj chodzi? No, nie będziemy zwiedzać tylko ulicy Zdunowskiej, wejdziemy sobie też w różne boczne uliczki i wejdziemy też w dzielnicę żydowską. Dzielnica żydowska mieściła się między ulicą dzisiejszą Zdunowską, ulicą Piastowską i ulicą Kościuszki. Tam była dzielnica żydowska, tam była też zlokalizowana synagoga. I tutaj mamy prawdopodobnie, nie jestem tego pewien na 100%, ale wiele wskazuje, że tak, że tu w tym miejscu mamy właśnie wizerunek synagogi, ponieważ niestety krotoszyńską synagogę, jeśli chodzi o fotografię, znamy tylko z okresu okupacji, kiedy Niemcy tą właśnie synagogę rozbierali na przełomie lat 1940-41. Była to nowa synagoga, ponieważ stara synagoga wraz ze szkołą spłonęła w roku 1827 w jednym z ostatnich wielkich pożarów miasta i tę świątynię odbudowano w latach 1843-1845. Tutaj mamy fotografię przedstawiającą ulicę dzisiejszą Krótką. Warto tutaj dodać, że ulica Garncarska była wtedy nazywana ulicą Wielką ulicą Świątynną, natomiast Krótka małą ulicą Świątynną, Kleine Tempelstrasse i Große Tempelstrasse. I tutaj na tej właśnie pocztówce, która tam na przestrzał ukazuje nam ulicę Zdunowską, tu po lewej stronie, gdzie dziś jest tablica poświęcona Monaszowi, znajdowała się właśnie szkoła żydowska. Tu po prawej oczywiście mamy elewację południową krotoszyńskiej synagogi. I tutaj mamy też taki plan synagogi krotoszyńskiej, który Niemcy sporządzili w roku 1940, tuż przed rozbiórką świątyni. No i mamy też taką fotografię zdewastowanego wnętrza synagogi podczas jej rozbierania w latach 40-41. No, wróćmy jednak na ulicę Zdunowską. Tutaj jest fotografia przedstawiająca fragment tejże ulicy w kierunku rynku. Po prawej stronie ta pierwsza kamienica, jaką tu widzimy, to jest restauracja Gospoda pod niemieckim cesarzem. To jest róg ulicy Spichrzowej, czyli wówczas też ulicy Szpichsowej, Speicherstrasse. Także tutaj mamy tą restaurację należącą do, jak widać na szyldzie, Karla Witka. Po drugiej stronie ulicy, na skrzyżowaniu z ulicą Woskową, również w czasach zaborów Wachstrasse, Mamy restaurację książęcą. Tutaj widzimy na pocztówce właśnie tą restaurację. Dalej mamy sklep Emila Schirmera. Nie wiemy dokładnie, gdzie ta kamienica się znajdowała. Podejrzewamy, że to jest jedna z kamienic na lewo od tej wspomnianej przed chwilą restauracji książęcej, aczkolwiek pewni nie jesteśmy. Jeśli ktoś z Państwa byłby pewien bardziej, o którą tu kamienicę przy ulicy Zdunowskiej chodzi, to byśmy byli wdzięczni. Na pewno to jest ulica Zdunowska, tego jesteśmy pewni i na pewno właśnie gdzieś w tych okolicach. To jest też ważne. No i to też jesteśmy pewni, gdzie jest to miejsce. Do dziś wygląda podobnie. Atelier fotograficzne Alfreda Schena. Alfred Schen, krotoszyński fotograf, wiele fotografii z końcowego okresu zaborów, ale także z okresu międzywojennego. To były fotografie właśnie wykonywane przez atelier Alfreda Schena, więc to była bardzo ważne miejsce, dzięki któremu między innymi wiemy, jak ten Krotoszyn w tym okresie wyglądał. Warto tutaj dodać, że Alfred Schen był też masonem, o czym już kiedyś wspominałem w którymś z poprzednich materiałów. No i tu mamy skrzyżowanie ulicy Zdunowskiej z dzisiejszą ulicą 56. Pułku Piechoty Wielkopolskiej, a kiedyś z ulicą Koszarową po prostu. Przepiękna kamienica i widzimy akurat tu na tej fotografii restaurację. To była restauracja Morchela. Właściciele tych restauracji akurat się szybko zmieniali, więc tutaj jest pocztówka przed 1905, natomiast tutaj już na pocztówce z około 1914 roku, jak widać, właścicielem restauracji jest August Dinter. Także właściciele tejże restauracji właśnie tutaj na rogu tych ulic Zdunowskiej i 56 Pułku się dość często zmieniali. Warto też tutaj dodać, że w okresie powojennym w tym właśnie miejscu znajdowała się też apteka pod Murzynem, wcześniej znajdująca się na Krotoszyńskim Rynku, o czym wspominałem w spacerze po Krotoszyńskim Rynku. Naprzeciwko tej przepięknej kamienicy mamy dzisiaj powiatową komendę policji, natomiast kiedyś Urząd Lasów Książęcych, o co niewiele osób wie. Książęta Thurn und Taxis mieszkali w pałacu w parku, znaczy mieszkali, posiadali pałac w parku, oni mieszkali w Ratyzbonie, w Regensburgu, natomiast tutaj znajdował się urząd ich lasów, a tych lasów tutaj mieli sporo. Budynek przejął od Thurn und Taxisów Skarb Państwa w roku 1927. Wówczas całe dobra Thurn und Taxisów trafiły w ręce polskiego rządu. Część dóbr książęcych rozparcelowano, a tereny leśne przekazano lasom państwowym i nadal lasy państwowe z tego budynku wówczas korzystały. Jednak na przełomie 1929, 30, może 31 roku, tutaj nie jesteśmy pewni, budynek został przekazany na potrzeby Komendy Straży Granicznej, którą utworzono w 1928 roku. Wcześniej była Straża Celna, która miała siedzibę w Zdunach.
W latach 1956-1957 ten budynek stał się siedzibą Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa SB. No i niestety około 1970 roku gmach rozebrano, no i postawiono w jego miejscu budynek, który dzisiaj stoi do dziś, ten budynek Komendy Powiatowej Policji. Kierując się dalej na południe, dotrzemy bardzo szybko do skrzyżowania z ulicą Klonowicza, czyli dawniej Kohalerstrasse. Jest tam taki zielony zaułek, w którym jest sporo akcentów związanych z Powstaniem Wielkopolskim. Mamy tam pomnik Powstańców Wielkopolskich, który w tym miejscu stanął w 1959 roku. Za pomnikiem 5 lat temu, w roku 2015, wymalowano przepiękny mural, który poświęcony jest sylwetkom trzech wybitnych postaci zasłużonych podczas powstania dla Krotoszyna. Mamy doktora Bolewskiego, Władysława Rybakowskiego, porucznika Szlagowskiego. O wszystkich tych trzech postaciach można się więcej dowiedzieć w materiale poświęconym walkom o Krotoszyn podczas powstania, do czego zachęcam. I 3 lata temu, w 2017, nieopodal tegoż pomnika została też zamontowana tablica, no, nie tylko tego pomnika, bo też innych, no ale tutaj tablica przede wszystkim przedstawia fotografię i podstawowe informacje na temat powstania w naszym regionie. Jeśli chodzi o sam pomnik, to tu jest też pewna ciekawostka, ponieważ elementami tego pomnika stały się pewne elementy z pomnika przedwojennego marszałka Józefa Piłsudskiego, o którym wspominałem więcej w spacerze po ulicy Mickiewicza. I właśnie orzeł, tutaj na fotografii właśnie pomnika Piłsudskiego widzimy tenże orzeł i też niedawno okazało się, że też tablica znalazły się właśnie na dzisiejszym pomniku powstańców wielkopolskich. Orzeł to było jasne, on przez cały okres okupacji był przechowywany przez kolejarzy w jednym z magazynów nieopodal dworca. Tutaj akurat jednym z tych kolejarzy siedzący, trzymający na kolanie chłopca pan to Władysław Rybakowski. To jest fotografia właśnie po wydobyciu tego orła z ukrycia. Fotografię mamy dzięki uprzejmości Pawła Płócienniczaka. Tablica niedawno okazała się tą tablicą z pomnika marszałka Piłsudskiego, ponieważ parę lat temu podczas remontu generalnego pomnika Powstańców Wielkopolskich zdjęto tą tablicę z pomnika i okazało się, że po drugiej stronie są napisy właśnie poświęcone marszałkowi Piłsudskiemu, więc po prostu wzięto tablicę z pomnika marszałka i na drugiej stronie te inskrypcje powstańcze zamieszczono. No dziś na pomniku jest nowa tablica, a ta podwójna, bardzo ciekawa, znajduje się w naszych zbiorach. Ruszając dalej ulicą Zdunowską, dotrzemy do skrzyżowania z ulicą Zamkową, kiedyś Parkstrasse, i tutaj na tej przepiękniej, koloryzowanej pocztówce widzimy po prawej stronie kamienicę, na której znajduje się wspomniany mural. Jest to kamienica w stylu francuskiego manieryzmu, wybudowana w 1896 roku, a należąca do niejakiego Ipsza.
Tam dalej za tą kamienicą po prawej stronie widać właśnie teren, gdzie dziś mamy te zielone elementy plus elementy powstańcze, a kiedyś, jak widać, były tam po prostu drewniane małe zabudowania, które oczywiście dziś już nie istnieją. Po drugiej stronie ulicy park otoczony jeszcze płotem, dziś gdzieniegdzie tylko dookoła parku pozostały fragmenty przyziemia tegoż płotu. Na chwilę jednak skierujmy się w stronę ulicy dzisiejszej Zamkowej, kiedyś Parkstrasse. I tutaj właśnie u zbiegu ulicy Zdunowskiej i Zamkowej mamy budynek, dziś oczywiście mieszkalny, a tu na pocztówce, niestety nie z naszych zbiorów, znalazłem ją na stronie Fotopolska.eu, mamy restaurację należącą do niejakiego Weissa, restaurację pod Czerwonym Orłem. I tu na tej pocztówce jest napis, że jakoby ta restauracja była najstarszym lokalem obsługującym krotoszyński garnizon, więc być może pierwotnie funkcjonowało tutaj coś na zasadzie kasyna oficerskiego. Środkowa fotografia pokazuje nam bufet i pokój bilardowy, a ta na samym dole ukazuje nam pokój wspólny. Ruszamy w stronę ulicy Zamkowej na chwilę i tu w zasadzie mamy jedną pocztówkę, ale dwuobrazkową, więc rozbiłem ją na dwa slajdy. Oba zdjęcia robione od strony parku, więc jak widać bardzo zielono. Pierwsza to Willa Jüttnera. Niestety te fotografie nie są za dobrej jakości. To jest początek XX wieku. Tę pocztówkę mamy też w takim sobie stanie, powiedzmy. Więc mamy tutaj Willę Jüttnera pierwszą od strony Zdunowskiej, natomiast tutaj już prawie przy skrzyżowaniu ulicy Zamkowej z ulicą dzisiejszą Kołłątaja, kiedyś Rocketstrasse, mamy willę Rora. Takie dwie wille też gdzieś tu przy Zamkowej do dziś stoją oczywiście. Wracajmy jednak na ulicę Zdunowską i ruszamy tym fragmentem pomiędzy ulicą Zamkową a skrzyżowaniem z ulicą Kołłątaja i Łąkową. I tutaj jednym z najciekawszych obiektów jest ten budynek widoczny po prawej stronie z charakterystycznie zdobioną elewacją frontową. Jest to gmach, gdzie znajdowała się filia Reichsbanku, czyli Banku Rzeszy, i ta filia znajdowała się tutaj aż do końca okupacji niemieckiej. Po wojnie w latach 1948-49 w tym budynku zlokalizowano Komendę Milicji Obywatelskiej oraz siedzibę Urzędu Bezpieczeństwa, który zreorganizowano i który przeniesiono z ulicy Benickiej, z willi Wawel, o której też już wspominałem. UB i MO ten budynek zajmowało aż do przełomu lat 56-57. Wówczas nastąpiła reforma likwidująca Urząd Bezpieczeństwa. Przekształcono służby w SB, w Służbę Bezpieczeństwa i wówczas też ten budynek odebrano i MO, i SB I obie te służby przeniesiono do budynku po Urzędzie Lasów Książęcych, o którym przed chwileczką mówiłem, czyli do dzisiejszego obiektu Komendy Powiatowej Policji. Natomiast budynek dawnego Reichsbanku, dawnego więzienia UB, znaczy do dawnej siedziby UB, jest budynkiem do dziś mieszkalnym. W piwnicach było więzienie, był areszt, więc tam też pewnie można do dziś jakieś elementy tego faktu znaleźć. Tu jeszcze jedna fotografia tegoż fragmentu ulicy Zdunowskiej wykonana w drugą stronę. No i tutaj mamy skrzyżowanie ulicy Zdunowskiej z ulicą Kołłątaja i z ulicą Łąkową, której tutaj nie widzimy, która by była po prawej naszej stronie. W czasie zaborów ulica Łąkowa to też Łąkowa, Wiesenthalerstrasse. Pocztówka pokazuje nam właśnie to skrzyżowanie. Tam w oddali widać dach urzędu dzisiejszego miejskiego, kiedyś starostwa powiatowego. Po prawej stronie widzimy przytulony do kamienicy nieistniejący już drewniany domeczek. Ostatnim obiektem, który chciałem dzisiaj omówić, jest ten budynek. To jest willa należąca do komendanta garnizonów krotoszyńskiego od czasu zaborów. W tej willi mieszkali dowódcy 37. Regimentu Fizylierów. W tej willi mieszkali też dowódcy 56. Pułku Piechoty, łącznie z pułkownikiem Tyczyńskim, więc mamy ten obiekt. Dzisiaj oczywiście w budynku funkcjonuje przedszkole Biedronka. Także na tym obiekcie dzisiejszy spacer, tę pierwszą część spaceru po ulicy Zdunowskiej kończymy.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że po tak długiej przerwie ten materiał sprawił Państwu przyjemność. Zapraszam w przyszłym tygodniu na drugą część spaceru po ulicy Zdunowskiej. Do zobaczenia.